Tym razem pokażemy Ci kuchnię zrealizowaną przez Studio Bossi z Nowego Targu według projektu architektonicznego biura ProArch. Wszystko zrobiono tutaj na 110%. Genialny projekt, świetna ergonomia, piękne kolory i idealnie dobrane materiały. Tylko gotować i delektować się potęgą prawdziwego designu. Na blatach zastosowano prawdziwe drewno dębowe, które przy odpowiedniej pielęgnacji z pewnością będzie służyć na lata. Zestawiono z nim grafitowy spiek kwarcowy, który w strefie gotowania efektywnie pokrywa wyspę i jest miejscem na dużą indukcję marki Bosch. Wysoka zabudowa kryje w sobie genialną spiżarkę oraz kawiarkę i barek. Wystarczy tylko delikatnie nacisnąć i cała przestrzeń otwiera się dla domowników. Przestrzeń nad wyspą jest zupełnie uwolniona dzięki zastosowaniu okapu sufitowego. Wyspę otacza kontrastujący drewniany barek, przy którym idealnie pije się poranną kawę. Sama zaś wyspa to centrum dowodzenia z dużym blatem roboczym i sporą ilością pojemnych szuflad. Cała kuchnia osadzona jest na jasnej posadzce betonowej, co pięknie kontrastuje z drewnianym cokołem i grafitową zabudową. Idealnie matowa część zabudowy ze świetnie dobranym białym sprzętem AGD, mikrofalą i piekarnikiem marki Bosch oraz lodówką side by side Samsunga jest perfekcyjnie wpasowana we wnękę, a brak cokołu zadziałał tutaj bardzo na plus. Kuchnia otwarta na jadalnię i salon dla jeszcze większego poczucia przestrzeni jest wiernie kontynuowana w swojej stylistyce. Zgodzisz się z nami, że to prawdziwie kuchenne dzieło sztuki? Jeśli tak, to zachęcamy Cię do kontaktu ze studiem Bossi. Znajdziesz go na maxkuchnie.pl. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.